Cześć! Po dłuższej przerwie wracam do Was z aplikacją Vocab kropka p l. Jest to aplikacja mobilna przeznaczona do nauki języka norweskiego. Spójrzmy, jak działa. Jestem na moim profilu, słówka zgrupowane są w zestawy. Ja wybiorę zestaw przywitania i pożegnania. Pierwszym słówkiem w zestawie jest słówko cześć. Odwróćmy fiszkę, aby zobaczyć, jak to słówko brzmi w języku norweskim. Odsłuchajmy również wymowę.
Hei.
Mamy także przykłady użycia. Zobaczmy na zdanie.
Hei, lenge siden sist.
Cześć, dawno Cię nie widziałam. Tworząc te przykłady, starałam się, aby one były praktyczne, możliwe do wykorzystania w codziennej komunikacji. Aplikacja Vocab kropka p l pozwala także na utrwalanie poznanego słownictwa dzięki ćwiczeniom. Mamy dwa rodzaje takich ćwiczeń. Pierwsze z nich polega na ułożeniu zdania z rozsypanki, natomiast drugie ma charakter puzli. Dobieramy słówka norweskie do ich polskich odpowiedników. Więcej informacji możemy znaleźć, klikając w ten oto guzik w górnym rogu. Mamy stronę główną, e, aplikacji Vocab kropka p l. Życzę wszystkim przyjemnej nauki z aplikacją Vocab kropka p l. Do usłyszenia!